A dlaczego niebo nazywamy niebem? Śmieszne pytanie? <laughs> Wcale nie. Słowo niebo od zarania dziejów posiada dwa znaczenia. Po pierwsze, oznacza rzeczywistość fizyczną, którą zawsze widzimy nad naszymi głowami. Po drugie, rzeczywistość duchową, czyli przestrzeń Boga i cel naszych pragnień. Dlatego Chrystus po swoim zmartwychwstaniu wstępuje do nieba, bo tam czeka na Niego Ojciec. I my jesteśmy zaproszeni, aby dać się tam zaprowadzić, dlatego że nasza Ojczyzna jest w niebie, jak czytamy w 3 rozdziale listu do Filipian. Zatem, gdy jest nam ciężko, często spoglądajmy w niebo i przypominajmy sobie, że jesteśmy tam oczekiwani z miłością, a wszystkie nasze dobre pragnienia naprawdę się zrealizują. No dobrze, dobrze, a dlaczego mamy aż tyle określeń nieba? Raj, niebo, wieczność i tak dalej. A o tym porozmawiamy za tydzień.